Już dziś w programie Siła prawdziwego męstwa, gadżet dla przesadnie pozytywnych, zaręczyny w wielkim stylu, poradnik rodzicielski i wiele, wiele innych. Zapraszam. Witam w kolejnym filmie, którego zadaniem jest doprowadzenie Was do łez. Zapraszam na wiadomości. Dzisiejsze wiadomości zaczynamy od poradnika pod tytułem Jak zaimponować jej na siłowni.
You know, me and Drizzy like the Super Bowl, man. Then it big as the.
Mało tego, udowodniono, że niebieskie obuwie zwiększa zainteresowanie samic o 15%. Gęste owłosienie w pewnych okolicach podnosi tą wartość do 85%, a jeżeli do tego mruczy, to podnosi ją aż do 92%. Kiedy twoje ADHD każe ci bawić się małymi, niepozornymi, znikomymi, nieznaczącymi przedmiotami.
哎呀妈咪，气的！
Dzięki tej lampce, lusterku oraz pensecie pozbędziesz się tego problemu i twoje ADHD zostanie w końcu zaspokojone. Bohaterski wyczyn mężczyzny z RPA. Podczas wakacji we Francji uchronił on w ostatniej chwili swoją uczuloną na jad pszczół wybrankę. Choć tak naprawdę chodziło mu o uchronienie jej przed poślubieniem nieodpowiedzialnego mężczyzny. W Nowym Jorku pojawiły się gnomy, które niszczą sypialnie samotnych matek. Do tego celu wykorzystują swój specjalny kisiel oraz inne kleisto cuchnące cieczo substancje. Drogie mamy, pamiętajcie, zawsze w ostateczności pozostaje okno życia. A teraz australijskie dzikie naleśniki. Zjedz je, zanim one zjedzą ciebie. Istnieją dwa rodzaje takich naleśników, tak zwane sykacze naleśniko-jadowite oraz boa naleśniko-duszące. Te pierwsze i te ostatnie są niebezpieczne. Zastanawialiście się kiedyś, jak Spider-Man chodzi do toalety? Ktoś mógłby powiedzieć, że nie chodzi w ogóle. Jednak nie jest to prawdą. I to udowodnimy Państwu na tym filmie.
W ten oto sposób bohater może oddawać się czynnościom fizjologicznym w locie, co stosunkowo poprawia jego skuteczność oraz dodaje bonusu do szybkości. Olsztyński Związek Babć Klozetowych egzekwuje, w jaki sposób ludzie korzystają z toalet publicznych. Jeżeli idą na jedynkę, a zasiedzą się z dwójką, to czekają ich konsekwencje. Owe konsekwencje to ściągnięcie długu, wydalenie w czasie wykonywanej czynności oraz przysłowiowy kop w tyłek. Prawdziwy parkour w Rosji. Nie od dziś wiadomo, że Rosja to stan umysłu. Jednak kto mógłby przypuszczać, że parkura można zrobić komuś na chacie? Teraz już nikt nie może czuć się bezpiecznie w swoim domu. Chociaż każdy król od czasu do czasu na swoim tronie musi udzielać audiencji. Na sexy pośladki. Ej, psik! No, zepsujesz mi materiał. No, kurde, idź sobie. Idź sobie, poszedł won. Bądź jak mistrz Oogway z Kung Fu Pandy i przygotuj swoje zwieracze na nadejście nowych wyzwań. Pamiętaj, aby każdy z nich przypieczętować na końcu kawałkiem smoczego zwoju. I to by było na tyle w dzisiejszych wiadomościach. Żegnam się z Wami, redaktor Patusiara. Do zobaczenia.